Cześć, tu Weronika, a dzisiaj Obietnica Smoka autorstwa Elizabeth Lim. Druga część Sześciu Szkarłatnych Żurawi! I nawet nie macie pojęcia, jak ja bardzo czekam na tę drugą część, gdyż w pierwszej się wprost zakochałam. Ogólnie to dzięki mojej miłości do Wojny Makowej uwielbiam te książki powiązane tak z kulturą azjatycką. A do tych książek się oczywiście kwalifikuje nasza dzisiejsza Obietnica Smoka. Dlatego no, nie mogłam się doczekać, aż po prostu ona wpadnie w moje ręce i będę mogła po prostu się w niej tak zanurzyć. A potem o niej Wam oczywiście opowiedzieć. No i tak już nie przedłużając, lecimy z tematem. Ogólnie pierwsza część skończyła się tak, że okazało się, że ta macocha, która skazała Shiori na wygnanie, a jej sześciu braci na dodatek zamieniła w żurawie, okazała się tą dobrą i na dodatek bardzo kochającą te swoje przybrane dzieci. Shiori przekonała się również, że ten narzeczony, którego jej wybrano, no to w sumie no taki fajny jest i nie jest taki zły. Oczywiście. Poznali się w trochę innych okolicznościach niż te, które zostały przyjęte za tradycyjne, no ale jednak, no. Chociaż ten Takan to ma z nią trzy światy, no ale przynajmniej się kochają. No niestety macocha umiera, a przed swoją śmiercią zobowiązuje ona Shiori, żeby przekazała ona przepotężną smoczą perłę jej prawowitemu właścicielowi. Teraz trochę o owej perle. Otóż perła jest przepotężna. Jednakże aktualnie jest trochę nadpęknięta, a gdy rozleci się cała i jej moc się uwolni, to może się również z nią rozlecieć cały świat. No a do momentu przekazania tej perły to Shiori może trochę dysponować jej mocą. Naszej głównej bohaterce do podwodnego królestwa pomaga dostać się Sereju, jej przyjaciel oraz po godzinach smoczy książę. Z tym królestwem to też jest nieźle, ponieważ godzina tam równa się jednemu dniowi na powierzchni, więc no trzeba się dosyć streszczać, bo jak tam dłużej zabawimy, no to będzie słabo. W tym smoczym królestwie To jest stosowana już taka kombinatoryka, żeby Shiori oddała tę perłę któremuś ze smoków, no a przede wszystkim smoczemu królowi, że tam po prostu rozważane są już absolutnie wszystkie opcje, od przymusowego małżeństwa po klasyczne siedzenie w lochach. No ale na całe szczęście Shiori ma Sereję po swojej stronie, więc on nie tylko tam jej pomaga, między innymi pomaga jej zwiać, ale również dowiaduje się, że owa perła należy do tak zwanego upiora. Umówmy się, jest to niezbyt miła ksywka, na pewno nie chce się go zbyt bardzo odwiedzać. Nawet jeśli chodzi tutaj o pokojowe sprawy. Wróćmy jeszcze na chwilę na ląd, ponieważ cesarstwo zmaga się z demonami, a raczej z jednym konkretnym demonem, Bandurem. I mimo że nasza księżniczka ma zadatki, by chociaż próbować uratować to cesarstwo, no to mało kto w to wierzy, a zdecydowana większość wręcz podejrzewa, że to zainteresowanie demonem to jest jej wina. No i co ja wam mogę powiedzieć? No nie siadło, no. Co z tego, że ja mam tutaj przepiękny opis tego podwodnego smoczego królestwa, skoro to jest sam początek książki. Nie pamiętam już, ale to jest chyba pierwsze 100, 200 stron, może 150. A ja się tak bardzo na to nastawiłam. Tym bardziej, że sama okładka bardzo nam sugeruje to, że to Smocze Królestwo to będzie główny temat tej opowieści. A naprawdę, gdy byłam jeszcze właśnie na etapie początku tej książki, to normalnie chodziłam po domu i mówiłam, że to jest zdecydowanie lepsze niż pierwsza część. No niestety tak nie było. I zdecydowanie tęskniłam do Sześciu Szkarłatnych Żurawi. Naprawdę byłam przekonana, że w tej książce nasza główna bohaterka tutaj się zanurzy w pierwszych stronach i się wynurzy dopiero w ostatnich. I ja sobie to tak ułożyłam i moim zdaniem miałoby to o wiele większy sens niż to, jak jest naprawdę. W ogóle przestałam wyczuwać jakąkolwiek więź pomiędzy Shiori a Takanem.
A byli oni sobie tak o, chociaż w pierwszej części byłam naprawdę skłonna uwierzyć w tę ich miłość. Natomiast sześciu braci naszej księżniczki zrobiło się taką jedną wspólną masą z etykietą bracia, chociaż w pierwszej części byli oni indywidualnościami i właśnie w pierwszej części byłam w stanie wymienić jakąś cechę charakteru przypisaną do danego brata. I jak wam recenzowałam Sześć szkarłatnych żurawi, to chyba nawet to zrobiłam w recenzji. Natomiast tu no nie byłam w stanie w ogóle tego zrobić, nawet się pogubiłam, który jest następcą tronu. Jak mam jednak powiedzieć coś miłego, to podobało mi się <laughs> zakończenie. Nie, żeby było ono jakieś strasznie innowacyjne, jednakże jak sobie je przeczytałam, to sobie myślałam, tak, to jest dobre zakończenie. Może nawet bym się wzruszyła, gdyby nie to, że mnie rzadko można doprowadzić do wzruszenia. Podsumowując, mogę powiedzieć jedynie tyle, że Elizabeth Lim nie powinna pisać kontynuacji swoich książek. Tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się i pa pa!